To trzeba będzie podejść chyba niżej, bo będziemy zasłonić kamerę. Myślę, że można będzie.
Ale ten rzutnik nie bardzo, bo z kolei jest stół, nie? Musimy zobaczyć, jak bezpiecznie.
Musimy zobaczyć,
Musimy to rozwalić. To tego nie, nie zrobimy tego. No, tutaj są jeszcze te stojaki mikrofonu.
To te stojaki one...
Wiem, możemy pokombinować, potem coś wymyślimy.
Te stojaki one nie są niezbędne.
No, no, możemy pokombinować.
Do ręki można coś
Możemy pokombinować. Fajnie, żeby one były, bo, bo sprzęt jest bezpieczniejszy, wiesz?
Kwiatki ewentualnie. No, ale to najważniejsze, żebyśmy ten.
Mhm.
Słuchaj, będziemy tu y, ustawiać, nie wysokość, żeby nie zasłaniało.
No ja, ja tego przypilnuję.
Tak, bo jak
Kochani, nerwy, nerwy przed rozpoczęciem dzisiejszej konferencji.
Myślę, że będzie można obniżyć z pół metra z udo, wiesz? Dobra, ja idę po ten, po, po przedłużacz, wiesz?
No musimy, musimy zobaczyć, jak on, jak on rzuca.
Widać mnie na live'ie!
I od tego będziemy wszystko uzależniali.
Yy, szukam jakiejś opanowanej osoby, która yy, odpowie tylko jednym zdaniem. Co tu się dzieje, bo być może nie wszyscy jeszcze wiedzą. Wprawdzie tytuł jest
Z miłości do wolności. Wydarzenie, jakiego jeszcze w Sosnowcu nie było. Także Państwo widzicie, czegoś takiego jeszcze nie było.
Aslan!
Za chwilę będziecie mieli okazję, jeżeli Was tutaj nie będzie, to przeżyć to u siebie w domu.
Pani, zobaczcie, jeszcze mamy dużo, dużo wolnych miejsc. Dużo wolnych miejsc mamy. W tym samym miejscu, z którego go wziąłeś. Są, e, Aslanku, jeśli chcesz być na live'ie, to musisz się odpowiednio zachowywać. Nie możesz używać brzydkich słów. Na razie jeszcze... Jeszcze ci na razie nie ufam.
Dlatego pozdrowić kogoś!
Aslan.
Pozdrowić Anka!
Aslan. Przygotowania, kochani. Przygotowania. Aslan, nie możesz. Przygotowania, zobaczcie. Pełną parą. Już. Będzie loteria. Będą nagrody. Będzie coś dobrego do zjedzenia.
Organizatorem wydarzenia jest Stowarzyszenie Polska to My Sosnowiec. Współtworzą to wydarzenie oczywiście Strażnicy Wolności. Jesteśmy dzisiaj na posterunku. Zobaczcie, jakie przepiękne ciasta, jakie przepiękne ciastka, ile pracy dzisiejszego dnia. A to wszystko na tę konferencję. Startujemy o godzinie dwunastej. Będziemy w mediach. Udo, jeśli chcieliby Państwo oglądać przebieg wydarzenia, to gdzie mają szukać?
No to przecież będzie u was transmitowane na YouTube'a.
U nas na YouTubie, tak? Na Strażnikach Wolności.
Tak, tak. Tylko potrzebuję od twojego syna jeszcze um, dostęp, klucz i tak dalej.
Dobrze. A będzie jeszcze na innych mediach? U kogoś innego?
I ja tylko to do was transmituję teraz.
Okej, super.
I nagram.
Dobrze.
Przyjacielu, ty masz prąd jeszcze?
Tu, tak.
Da, dam radę jeszcze?
Monia, mogę na chwilę Cię prosić? Możesz na chwileczkę tak podtrzymać, bo muszę parę słów powiedzieć. Tak, trzymaj mikrofonem.
Fajne rzeczy do kupienia. Ja sobie coś kupię.
Proszę?
Było nawet za jeden złoty.
Co tam było?
Dwa.
Co tam było?
No proszę, wyjdzie się, pokażę. Chodź.
Wiesz co, ja za chwilę przyjdę, tylko pani Ani coś trzyma tutaj, wiesz?
O. Kiedy przyjdzie?
To jest chyba relacja na żywo, wiesz? W internecie. Kochani, zapraszamy serdecznie. Od godziny dwunastej będziemy już na łączach, będzie live. Teraz tylko taki przedsmak tego, jak y, wszyscy przygotowywują się do, do tego wydarzenia. Jak wiemy, takie wydarzenie, prace, aby takie coś się odbyły, odbyło, trwają pewnie od tygodni.
A tutaj mamy świetlicę edukacyjną Dzierżoniów. Pokazujemy. Będziemy również angażować się w zajmowanie dzieci, ponieważ jest to wydarzenie rodzinne, dla rodzin, dla dzieci. Oczywiście patriotyczne elementy, kolory tylko biało-czerwone, nie inne. I już zaczynamy. Będą malowanki, będzie wygłupianie, to co dzieci lubią najbardziej.
Niech pani pokaże teraz, jak robi U F O.
Aslan, Aslan.
Teraz Dancing Speed.
Tak.
Subskrybujcie Among Us.
Także jesteśmy przygotowani na wizytę dzieci.
Sprawdźcie na YouTube, jak lata.
Cześć Wam, kochani. Chcecie pokolorować? Przyszliście pokolorować? Tak. <laughs>
Właśnie patrzymy, rozglądamy się, co tutaj jest.
No, no.
Ale fajnie zrobione.
Tu dla dzieciaków, no, takie stoisko.
Fajnie, super, nie? Chcemy sobie usiąść gdzieś może, co?
Kochani, kto ma jeszcze czas, wydarzenie trwa do późnych godzin popołudniowych, właściwie do wieczora. Także zapraszamy serdecznie. Cały program jest oczywiście na Strażnikach, a przede wszystkim u Marty Wacławik, Stowarzyszenie Polska to My Sosnowiec, główny organizator tego wydarzenia. Eee,
Inicjator wspaniałych pomysłów, pomaga wszystkim w udziale. Postaram się Cię naprawdę przed Państwem prezes Stowarzyszenia.
Dzień dobry.
To nawet Boguś to być, to się to należy. No, fajnie. Tak. A to jest, widzisz, ja dopiero teraz poznałam żonę pana Hercunia.
Właśnie.
No. Tam się ludzie domagają na YouTubie. Hercuń, ty w ogóle masz żonę? Pokaż żonę.
Na pewno, a ja.
O.
Przyznaj się, która to?
Hercuń, przyznaj się, sam występujesz.
Ej, co to jest? Musi, weźcie mi to.
Przestań marudzić.
Słuchajcie, nerwy, nerwy, ostatnie tutaj podrygi.
Która część nie działa?
Marta, gdzie to jest? Pytają ludzie.
Sosnowiec, hotel Okrągła, Okrąglak, Narutowicza pięćdziesiąt dziewięć.
I co to będzie, bo niektórzy dopiero...
Wielka niespodzianka, wspaniałe wydarzenie, którego jeszcze nie było w Sosnowcu.
Mhm.
Z miłości do wolności.
Kochani, zapraszamy na konferencję już od godziny dwunastej startujemy. Cały program Marta Wacławik, Stowarzyszenie Polska To My Sosnowiec, Strażnicy Wolności. Tam znajdziecie pełną rozpiskę tego, co nas dziś czeka. Wydarzenie Z miłości do wolności. Specjalni goście. Lekarze, prawnicy, dzieci. A ludzie już... Byłam tam u dzieci. Już pierwsi goście się pojawiają, kochani. Zapraszamy. Tak to wygląda. Kochani, zapraszamy. Konferencja Z miłości do wolności. Organizatorem jest Stowarzyszenie Polska To My Sosnowiec. My jak zwykle wspieramy, współorganizujemy to wydarzenie.
Dancing, dancing!
Cieszymy się, cieszymy się, że są dzieci.
Mogę, może pani pokazać dancing? Niech, niech pani stoi, niech pani stoi.
A to jest nasz Aslan.
Mogę pokazać dancing.
Będzie o, ym, będzie o tym, jak odłączamy się od systemu, będzie o tym, co robić, żeby uratować nasze dzieci. Będzie o tym, jak tworzymy świetlicę edukacyjną, będziemy o, mówić o, o tym, jak przejść na edukację domową, ale będą wykłady również lekarzy.
Kochani, w tym jakże pięknym momencie urywamy transmisję. Do zobaczenia o godzinie dwunastej.